Cześć. Ręce trochę opadają, powiem szczerze, <laughs> w ostatnich dniach. Od premiery Wiedźmina minęło już trochę czasu, więc wydawać by się mogło, że te emocje gdzieś tam zaczną opadać, ale nie, ale jest właściwie coraz większy szum. Z jednej strony okej, bo pewnie twórcom serialu na tym zależało, ale z drugiej strony jak się spojrzy na to, jak Wiedźmin jest oceniany, jaka jest dwubiegunowość, jak wygląda to, że są oceny albo bardzo pozytywne, albo bardzo negatywne, no to można się zastanowić, o co chodzi, skąd to się bierze i czemu ten Wiedźmin właściwie tak tych krytyków, fanów, odbiorców serialu podzielił. Ja jestem Grzegorz, wy jesteście na 300Kultura i wydaje mi się, że to jest dobry czas, dobry moment na to, żeby trochę o tym porozmawiać. Bo wiecie, jeśli spojrzy się na portale typu Rotten Tomatoes czy Metacritic, no to mamy jednak taką rozbieżność, jeśli chodzi o te oceny, bo recenzenci, czyli ci, którzy się oczywiście na tym tak bardzo dobrze znają, oceniają Wiedźmina raczej negatywnie, raczej przyjęli go dość chłodno, a fani, czyli tacy zwykli śmiertelnicy jak ja czy wy, no oceniają go raczej pozytywnie i ta rozbieżność jest na poziomie kilkudziesięciu procent. Rotten Tomatoes to są oczywiście dane teraz, kiedy o tym mówię, to jest 93% ma, jeśli chodzi o te fanowskie oceny, a tam ponad 10 tysięcy głosów, a przy ocenach krytyków jest tylko 56. To samo na Metacriticu, tam jest 53% bodajże, a ta łączna jakby skala ocen to jest 7,9. A idąc dalej, no to możemy nawet zajrzeć na IMDb, gdzie głosów oddało ponad 93 tysiące osób i tam jest średnia ocen 8,7, a na naszym podwórku 44 tysiące ponad głosów i średnia 7,8. No to też dużo mówi, wydaje mi się. Oczywiście to wszystko jest takie, no nie można tego traktować mega, mega na serio, a już na pewno nie można mega na serio traktować ocen tych wszystkich krytyków, tych profesjonalistów, którzy za to biorą grubą kasę, bo zdarzają się ładne kwiatki. Wydaje mi się, że nie wszyscy podchodzą do swojej roboty profesjonalnie, jak choćby Darren Franich i Kristen Baldwin z Entertainment Weekly, czyli z dość dużego medium właśnie zajmującego się popkulturą, zajmującego się ocenianiem, recenzjami i wszystkimi tymi sprawami związanymi z kulturą popularną. No to te recenzje właśnie tej dwójki to jest jakaś jedna wielka kompromitacja. No wiecie, jeśli ktoś pisze, że Po pierwszym czy po drugim odcinku, po pierwszym zrezygnował z dalszego oglądania, bo te dramaty, dramy od Netflixa to jest coś, na co nie warto tracić życia. I przeskoczył od razu do piątego odcinka, już pal licho nawet, że spoilery tam walną, co się w tym piątym odcinku będzie działo. Bo że Yennefer i Geralt te losy się ich splatają, to sobie przeszedł tam, no i na tej podstawie wystawia oceny. Krytykują jakiegoś tam barda tego, wiecie, przy Geralcie, który śpiewa tą irytującą piosenkę, ale nawet nikt nie zadaje sobie trudu, żeby sprawdzić, jak ten bard się serialowo nazywa, jak aktor się nazywa, który go odgrywa. No, ogólnie nie polecają, ogólnie krytykują, ogólnie tak te recenzje są mega suche, mega krytyczne, w ogóle w żaden sposób się do meritum nie odnoszą i dla mnie to jest kompromitacja tych państwa, także tak jak mówię, oceny recenzentów nie zawsze są miarodajne, oni dostają te swoje 5 odcinków wcześniej, mieli okazję, żeby je obejrzeć przed nami, przed tymi ludźmi, którzy normalnie czekali do 20 grudnia, a mimo to, wiecie, no, nie przygotowali się. No to recenzja wydaje mi się, że musi coś wnosić, a te są takie na odwal, więc ta rozbieżność między głosami recenzentów a fanów to też wydaje mi się jest pokłosie tego, to o czym wspomina się w wielu takich właśnie opiniotwórczych tekstach, że to jest bardziej serial, Wiedźmin jest bardziej serialem dla fanów, a nie dla takich ludzi, którzy chcieliby podejść sobie sotę do niego i usiąść i po prostu dobrze się bawić, bo jest zbyt zagmatwany, bo nie można się połapać, bo po prostu nie jest ciekawy. I bez tego podkładu fanowskiego, z książkami związanego, z grami związanego, no z całą tą otoczką tego wiedźmińskiego uniwersum, no, że to nie gra, że to jest tylko dla fanów i tylko właściwie oni mogą się tym zainteresować. Ale wydaje mi się, że nie do końca tak jest. Wydaje mi się, że nie do końca tak jest, bo przecież wśród tych właśnie fanów najczęściej też można usłyszeć głosy krytyki. Fakt, to w wielu momentach są głosy takiej merytorycznej krytyki, bo odnoszą się do konkretów, tak jak o tym, o czym już wspominałem w wcześniejszych materiałach, plusy, minusy, a także o tych różnicach fabularnych możecie sobie spokojnie poszukać na kanale. No to Brokilon. Moim zdaniem słaby, bardzo słaby. To wcale nie chodzi o kolor skóry Driad, o tym też będziemy za chwilkę rozmawiać, ale po prostu słabo pokazany. No.
To był potężny las, to było potężne miejsce. Driady też były takim ugrupowaniem, taką społecznością, która coś nosiła, a tu właściwie, wiecie, 5 driad na krzyż. No wyglądało to biednie, po prostu wyglądało to biednie, wyglądało to na niedopracowane i po prostu za wiele to nie wnosiło do tej historii. Także tak. Krasnoludy, to co mi uświadomił jeden z komentujących pod naszym filmem, nie pamiętam teraz dokładnie kto, ale wielkie dzięki, bo gdzieś mi to do głowy nie przyszło, że od czasów Władcy Pierścieni, od czasów Hobbita, krasnolud, który walczy, nie jest jakimś tam niziołkiem, krasnoludkiem, prawda, z bajki Disneya, to musi być krasnolud brodaty, dobrze stojący na nogach, najlepiej w zbroi, z toporem w ręku. No przykład mamy właśnie Gimliego, mamy przykład przecież całej wyprawy w Hobbicie krasnoludów, gdzie one zostały świetnie sportretowane, a przecież wiemy, że krasnoludy w wyprawie na smoka właśnie były gdzieś tego pokroju. No to była taka grupa, która miała z tym smokiem walczyć, a te niziołki, które zostały tam pokazane, no jak one z tym smokiem miały walczyć? Czym? Tymi krótkimi rączkami i nóżkami? To musieli być wojownicy, krasnoludy zaprawione w bojach i no, tak to powinno wyglądać, także wcześniej mi to nie przyszło do głowy, ale właśnie Władca Pierścieni i Hobbit pewien kanon tego, jak taki walczący krasnolud powinien wyglądać, zrobiły, no i tego tu brakło. Oczywiście nie mówię, że to powinna być kalka jota w jotę, ale gdzieś do tego wzoru to powinno nawiązywać, więc są takie rzeczy, z którymi się absolutnie mogę zgadzać, gdzie można też merytorycznie się powymieniać na argumenty. No ale są też tacy, którzy są po prostu na nie. Nie i koniec, bo lewacka propaganda, bo Netflix wciska gdzieś te swoje podprogowe jakieś przekazy, wiadomo, czarnoskóra postać, jakaś mniejszość etniczna. Koniec! Absolutnie nie może tak być, że Driada jest czarna, że jakaś postać w Blaviken jest ciemnoskóra, bo nie. I już, bo wiadomo, że w tamtych czasach to najwyżej z Zerrikanii mogły przybyć takie postaci, a najwyżej Tea i Vea, no to jeszcze okej. Ale nie, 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 absolutnie, absolutnie w ogóle nie ma mowy. Tylko wiecie, sam Sapkowski powiedział, że jego twórczość, jego książki to nie jest żadna Biblia i skoro on pozwolił wziąć to na warsztat komukolwiek, no to też zgodził się z tym, żeby z tego czerpać. To było podkładem, ale zrobić z tego, powiedzmy, jakieś swoje dzieło, żeby to nie było odtwórcze. A to, że się pojawia no, czarnoskóra postać, to wcale jakby nie wpływa na jakąś jakość fabularną, wiecie, to jest kasus trochę Hermiony z tej książki Przeklęte dziecko, gdzie był wystawiany na deskach przedstawienie właśnie o tym samym tytule i tam Hermiona była grana przez ciemnoskórą aktorkę i było wielkie po prostu larmo. A tak naprawdę, jeśli postać była oddana co do charakteru Hermiony i tego, jaka ona była, czyli inteligentna, pracowita, że była oddanym przyjacielem, że była bardzo mądra, szukała zawsze dojścia do wiedzy i bez niej Harry i Ron nie przeszliby w ogóle przez pierwszą książkę, no to jakie to ma znaczenie? No, nie za wielkie. A jak ja słyszę argumenty, nie, to średniowieczna Polska, absolutnie, absolutnie. To nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji, to jest lewacka propaganda i w ogóle jest za dużo silnych kobiecych postaci. Takie argumenty też się pojawiają, które są moim zdaniem, no tak mówiąc, naprawdę bardzo, bardzo łagodnie, trochę od czapy, bo w Wiedźminie po prostu tych kobiecych, mocnych postaci jest dużo. Calanthe, Yennefer, cała wieża czarodziejek. Przecież wszystkie czarodziejki to były właśnie mocne, mocne takie twardo stojące na nogach postaci, niezależne kobiety, właśnie dlatego były tak podziwiane, szanowane. Wszystkie oczywiście jako jedne z nielicznych mogły długie rozpuszczone włosy nosić, z czego oczywiście korzystały. Calanthe, Ciri, no, tych postaci jest Nenneke, tych postaci silnych i takich wyrazistych jest tam dobrze, więc Netflix z tego czerpał, ale to nie znaczy, że męskich jest za mało. No, <laughs> poza tym, halo, no to co, to nie może kobieta być mocną postacią? To jest jakiś zarzut? Ciemnoskóra postać się pojawia, to jest zarzut. Mocna żeńska bohaterka się pojawia, to jest zarzut. No wiecie, trochę mamy 2019 rok, come on, nie? To <laughs> trzeba trochę myśleć szerzej. Także czytałem, że jest zarzut, to oczywiście tych krytyków, że o, są te trzy główne wątki, po co trzeba się było skupić na Geralcie? No ale to jest jakaś niespodzianka? To jest jakaś niespodzianka? Bo to się na przykład też w recenzjach pojawia. Przecież twórcy zapowiadali to od samego początku, że to nie będzie historia tylko Geralta, ale będzie także oś Ciri i oś Yennefer. I dokładnie tak jest. No jedna jest ciekawsza, tak jak Yennefer, a druga nieco, nieco bardziej płaska, tak jak Ciri. No ale wiemy, że Ciri dopiero się rozkręci i tak naprawdę Freya Allan dopiero będzie mogła zaprezentować pełnię swojego aktorstwa, a jej historia będzie coraz bardziej ciekawsza. I wiecie, to samo jest z tą liniowością fabuły, to samo jest z tym, że jest jakiś chaos. Okej, no zaczyna się w pierwszym, drugim odcinku i trzecim i jakieś te klocki są i dopiero się potem je układa, tylko że one w całości na końcu właśnie się układają.
Naprawdę chcielibyście, żeby były jakieś dopiski, to się działo tu, tutaj jesteśmy 20 lat później, tutaj jesteśmy teraz. Wiecie, opowiadania u Sapkowskiego, które tak naprawdę są wstępem przecież do tego wszystkiego, do całej sagi późniejszej, która faktycznie toczy się już w jakiejś chronologii, no to opowiadania też toczą się w różnych okresach, w różnych miejscach, w różnych czasach i co, no też z tym jest jakiś problem. Na przykład zgadzam się jednak z tym, że niektóre opowiadania zostały spłaszczone, lekko wykastrowane i to mi się nie bardzo podobało, zresztą to też o tym podkreślałem i właśnie wydaje mi się, że tych ocen wyważonych jest trochę mniej, czyli takich, którzy chwalą tam, gdzie jest za co chwalić, ale też tym krytycznym okiem spojrzą tam, gdzie faktycznie jest na co spojrzeć. Też wydaje mi się, że ten pierwszy sezon to jest taki trochę przedbieg do tego, co będzie w tych kolejnych sezonach, kiedy ta fabuła już będzie bardziej spójna, będzie mniej tych przeskoków. Więc trochę cierpliwości, trochę też trzeba spojrzeć na to wszystko łagodniej, a nie tak mega, mega krytycznie, bo jest dużo też takich chamskich komentarzy, dużo jest takich nie i koniec, i zabrali nam to, co nasze polskie, słowiańskie, Wiedźmin z TVP lepszy, a tak w ogóle to chłam i gniot i nie widać tego budżetu, jest biednie i jest niefajnie, więc no są takie komentarze, z którymi ciężko jest polemizować, jak na przykład te, które nam zarzucają, że a pewnie wzięliście jakąś kasę, bo tak trochę pozytywnie się tam wypowiadacie, nie? Trochę pozytywnie. Nieważne, że w tych materiałach też wskazujemy na szereg wad i minusów. Nie, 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 to za pozytywnie, to na pewno nie. To pewnie nie czytałeś w ogóle książek. Także tak, Wiedźmin trochę nas podzielił. Wiedźmin trochę nas podzielił. Nie tylko na fanów i recenzentów, ale także między samymi fanami, między zwykłymi oglądaczami, powiedzmy sobie. To jest ciekawe. Myślę, że Netflixowi w to gra, bo to wszystko rezonuje, to wszystko huczy. Sieć jest pełna recenzji, różnych opinii i bardzo dobrze, bo przed drugim sezonem to tylko będzie podgrzewało atmosferę, podgrzewało ten klimat wokół Wiedźmina. Myślę, że to tylko tej produkcji może zrobić dobrze. Ode mnie to tyle w tym krótkim materiale. Chciałem się właśnie odnieść do tych podziałów, do tych różnic, jeśli chodzi o odbiór Wiedźmina. Dobrze, że tak jest. Dobrze, że to nie jest serial taki, no okej, dobra. Tylko nie. Albo wzbudza fajne emocje, gorące, albo takie chłodne, albo wręcz prowadzące do agresji. Tych drugich to wiecie, w komentarzach się wystrzegajcie. Chociaż nie, no wiadomo, polemizujemy czasem ostrzej, czasem łagodniej, ale no przecież o to chodzi, o to chodzi. Także tyle z mojej strony. Cześć.